Nowy przedmiot tożsamościowy, edukacja obywatelska.
Tak, to powiedzmy kilka słów na ten temat.
No to jest edukacja obywatela Unii Europejskiej według zasad zrównoważonego rozwoju. To jest y, europejska e, odmiana e, zrówno- edukacji zrównoważonego rozwoju. A czym to jest? To jest taki rodzaj edukacji, który <clears throat> używa wiedzy do tego, żeby dokonać zmiany. Zmiana, oni uwielbiają, jak jest zmiana, ale jakiej zmiany? Zmiany o charakterze rewolucyjnym. Na czym ona ma polegać? Ma polegać na zmianie sposobu myślenia i sposobu zachowania całej populacji dzięki edukacji szkolnej. Na jaki? Znaczy z jakiego na jaki? Czyli ludzie nie mają działać tak jakby... Nie mają działać dla swojego dobra. No bo ludzie jak żyją, działają dla swojego dobra. W ten sposób tworzą też i współtworzą dobro wspólne. Mają tworzyć tylko dobro wspólne, ale to dobro wspólne nie jest ich dobrem, tylko jest dobrem wyższego rzędu, znaczy dobrem unijnym. Mają pracować na czyjąś rzecz, nie na swoją rzecz, mają się poświęcać i całe ich życie ma służyć realizacji czyichś celów.